Stwórzmy plakat filmowy. Na początek stosuję skrót Ctrl Alt plus tylda, by wczytać zaznaczenie. Następnie przechodzę do zakładki kanały i tworzę nowy kanał. Ustawiam czarno-biały kolor, po czym wciskam Delete. Następnie skrót Ctrl Shift plus I, by zaznaczyć odwrotnie. Ustawiam biało-czarny kolor i stosuję skrót Alt plus Delete. Ponownie odwracam zaznaczenie Ctrl Shift plus I. Ustawiam czarno-biały kolor i dwukrotnie stosuję skrót Alt plus Delete. Przechodzę w zakładkę warstw, odznaczam zaznaczenie Ctrl D. Wybieram biały pędzel i pokrywam nim postać według przykładu. Po tej czynności stosuję odwrotność Ctrl plus I. Ponownie przechodzę w zakładkę kanały. Klikam z wciśniętym kontrolem na kanał alfa. Przechodzę na kanał RGB. Ponownie przechodzę w zakładkę warstwy. Tworzę nową warstwę. Ustawiam kolor narzędzia. Wypełniam nim zaznaczony fragment. Odznaczam zaznaczenie Ctrl D. Tworzę nową warstwę i przeciągam ją na środek warstw. Po czym wypełniam ją białym kolorem. Ponownie tworzę nową warstwę, zmieniam jej tryb na kolor i przeciągam ją na górę warstw. Po czym ustawiam kolor, wybieram pędzel i pokrywam nim oczy.
Następnie przechodzę na dolną warstwę ze zdjęciem i wybieram polecenie obrazek, wielkość obszaru roboczego. Poszerzam prawy bok projektu. Tworzę nową warstwę, zaznaczeniem prostokątnym zaznaczam prawy bok, po czym wypełniam go wcześniej ustawionym kolorem. Odznaczam zaznaczenie Ctrl D. Następnie tworzę napis. Powielam warstwę z tekstem Ctrl J. Dodaję na niej maskę warstwy, przeciągam ją nieco w dół i obracam pionowo. Następnie biało-czarnym gradientem tworzę płynne przejście.